Witam serdecznie. Dzień dobry. Dzisiaj jest wtorek, szóstego maja i mamy piękną Ewangelię. Jan, rozdział szósty, wiersze trzydzieści trzydzieści pięć. Jan sześć, trzydzieści trzydzieści pięć. Rzekli do Jezusa: jakiego znaku dokonasz, abyśmy go widzieli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój da wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do niego: Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. Odpowiedział im Jezus: Jam jest chleb życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Mojżesz dał im, kochani, mannę, manhu. To oznacza, co to znaczy? Co to znaczy? Dostali coś, co zaspokoiło ich pragnienie, ale nie wie, przynajmniej tak mniej więcej, tak doraźnie, ale nie wiedzieli, co to jest. A teraz my wiemy, kto jest naszym Zbawicielem, nawet jeżeli go nie rozumiemy do końca, nawet jeżeli go mm, nie umiemy pokochać tak, jakbyśmy chcieli, na razie, póki co, na tym etapie. Nawet jeżeli czasem wydaje nam się odległy, może za jakąś kurtyną czy zasłoną, to jednak wiemy, że zbawienie jest w imieniu Jezusa Chrystusa, a Jezus Chrystus jest obecny na ołtarzu w Kościele katolickim i w konfesjonale czeka na nas z miłosierdziem. Nie musimy już pytać, gdzie jest ta droga, bośmy ją odnaleźli. I to jest subtelne teraz rozróżnienie między taką niewłaściwą postawą posiadacza prawdy. Jestem wierzący, jestem księdzem, studiowałem, formowałem się, wszystko pod kontrolą. Nie, to jest niedobre, bo ta prawda Boża zawsze będzie większa. Deus semper maior, Bóg zawsze większy, zawsze przekraczający wszystko, co doświadczyliśmy, czego się nauczyliśmy, nawet co w sobie wypracowaliśmy za Jego łaską i tak dalej. Ale z drugiej strony nikt już nas nie zwolni od tego, że z Jezusem idziemy do końca. Bo są osoby, które, powiedzmy, doświadczyły Bożej miłości, pierwsza komunia, poczuły tę lekkość po spowiedzi, potem bierzmowanie, nawet święcenia kapłańskie, a potem zaczęły szukać czegoś, jakiejś manny, jakiegoś manhu, co to jest, jakiś buddyzm.
może jakieś poszukiwania ateistyczne, może jakaś filozofia, a może po prostu dezercja wewnętrzna. Jestem w Kościele, jestem przy Jezusie, ale nie do końca się zgadzam, nie do końca mi odpowiada to czy tamto. Jezus mówi, kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Dlatego niezależnie od różnych sytuacji, od wahań, od powątpiewań, które mogą nas napaść, przychodźmy do Jezusa. Mamy zdrowe nogi, a jak nogi już odmówią posłuszeństwa, to zdrowe uszy. Niech słuchają mszy świętej w radiu, niech przyjmą księdza z komunią świętą. I to jest nasza kotwica, dzięki której nasz statek nie odpłynie na jakieś niepewne, nieznane, niebezpieczne wody. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.